Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj taki miksik zdrapek czasochłonnych, bo same takie o linie, krzyżówki. Do tego Keno za 4 zł, bo mi zostało, bo zdrapeczki kupiłem za 26 zł. Mamy krzyżówkę za dyszkę z numerem 14, już są 3 słowa, także już jest wygrana. Mamy krzyżówkę XL za 5 zł z numerem 18. Też jest już wygrana, bo już mamy 3 słowa drugiej. Także jest dobrze. Linię numer drugi, linii na razie nie ma. Krzyżówka malutka z numerem 25, jest jedno słowo Ada. I szczęśliwe linie z numerem 93, nie ma linii. Do tego Keno za 4 zł, bez mnożnika, piątkę. Widać czy nie widać? Widać. No i tu padła mi trójka, czyli mam zwrot 4 zł, 4 zł wygrane. Także tu jeszcze wyślemy sobie, ale to może jutro w Poznaniu, nie wiem, zobaczę. Także Keno 4 zł, mamy 30 zł z Keno. 4 już odrobione, czyli 26, czyli tu, ale tu już są też wygrane, więc nie będzie już tak źle. Dobra, no to co? Nie przedłużając, bo będzie trochę drapania jeszcze. Widać? Widać, to lecimy. I co mamy? Pomarańcze. Pomarańcze jedno. I mamy diament. I co? Sakwę, której nie ma. Tęcza, której nie ma. Arbuz, który jest. Słonik. Słonik jest. Korona. Nie ma. Klucz.
Dzwonek. Dzwonek do drzwi. Słoneczko, aby kwiatek by był lepszy. Słoneczko. Gwiazda. I ostatnia szansa, banan. Czyli nic. Tak, QWD. Nie ma nic. No to lecimy z krzyżóweczką. I jedziemy. Z. Tu mamy jedno słowo. Ada. Czy coś tu dojdzie? Zaraz się okaże. I. I, I, I. Koniec. I. V. Dziękujemy za uwagę. C. C, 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 C. Gdzieś tu było, nie ma. G. Mamy drugie słowo gaz. I jest wygrana. Mamy Iga trzecie. O, nawet Haga czwarte. No to krzyżówki się dzisiaj spisały. Koniec? Nie, L jeszcze. L. Już chyba nic więcej nie dojdzie, to jeszcze I było. Także mamy Ada, Haga, Iga i coś tu jeszcze było. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Aha, i gaz. 4. Czyli 6 zyla. Mamy U, U. Tak, zgadza się. Czyli 6 złotych. B nie było, nie? Mhm. Bo coś mogłem tu pominąć. P też nie było. No dobra, 6 złotych jest. Czyli mamy 6 i 4, czyli mamy 10. Na razie od 30. No to lecimy super, super linię. Kości zostały rzucone. Dzisiaj od rana piękne słoneczko, w nocy popadało, super. Tak by mogło być. W nocy padać, w dzień słoneczko. I mamy tutaj, tutaj i mamy o, I koniec. No, tego chyba tutaj nie ma. No nie. Kwiatek jest. Tutaj też. I to by było na tyle. Gwiazda. Czy jeszcze gdzieś gwiazdeczka? Tu jeszcze było serce. No dobra. I tego nie ma. Monety nie ma. Popcorn. Gdzieś chyba mi mignął. Czy mi się zdawało? Tu jest. Klucz. Klucza nie ma. Parasol. Jest tylko jeden i ostatnia szansa, piłka. No to nie ma. TB. Czyli linie kiepsko. Ale krzyżówki już wszystkie trzy wygrały, więc jest dobrze. Można powiedzieć, że jest dobrze. No dobra. Mamy całość? Mamy. To lecimy dalej. J. Czy mamy gdzieś tu J? No tutaj jest. I tutaj. Czy coś tu dojdzie? Tu mamy trzy słowa. F się zaczyna. Taniec pingwina na szkle. F. Czy coś tu doleci? Czy nic już nie doleci? M. M. Ciekawe. M. Jest napięcie, bo może to coś dojdzie jeszcze. Jest. Doszło. Musiało dojść. Anonim. Czyli mamy czwarte. Czy jeszcze S się pojawi? X. Czy mamy gdzieś X? Tu mamy X. A to jest pierwsze słowo. Tutaj. A tu nie mamy X. No to mamy E. Może jeszcze bonus będzie. E. Ale napięcie. Co tu może paść jeszcze? E. Tu jeszcze było M. E. A czy tu coś padnie E? L by się przydało. E.
D by się przydało, by coś jeszcze doleciało. O. A będzie S czy nie będzie S? Mamy R. Ignorant. Czyli drugie słowo R. O, jest trzecie słowo też. Czyli tu jest też wygrana. Krab. Czwarte. O, to fajnie. Jest raz, dwa, trzy, cztery. I tu są cztery, czyli mamy dwie dyszki już. A jeszcze tu zobaczymy R. No to już jestem wygrany. R. Dzisiaj się spisały. Krzyżówki się dzisiaj spisały jak najbardziej. C było? Nie. Jeszcze dwie zostały literki. Czy coś dojdzie? C jest, będzie. Będzie piąte. C. Już widzę, że tam jest piąte. C. Jest tu właśnie oficer, czyli jest piąte, czyli 15. I tu jest raz, dwa, trzy, cztery. 10, czyli 25, czyli coś jeszcze musi dojść. Mamy C, jeszcze szukamy. No to fajnie. Literka H. Nie było S. Czy H coś tu da? Musiało. Czy jest 25 do wygrania, bo już teraz H. No nic. I tu jest dziwne, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5. I tu jest raz, dwa, trzy, cztery. 4. Czyli 4, 10 i tu jest 5, 15, 25. Jest takie coś 25? Nie ma. Coś musiałem przeoczyć. Dziwne. Mamy U. U, U. Co to jest U, U? Bo nie wiem. Coś musiałem przeoczyć. Jedynie 30 tu musi być. Raz, dwa.
3, 4, 5. 4, 5. Nie widzę, ślepy jestem. Ale to normalne, nie? Raz, dwa, trzy. No nie znajdę. 4. Może tu gdzieś jest piąta, ale ślepy jestem, to nie widzę, nie? Nie mam najmniejszego pojęcia, ale na pewno jest 30 zł UU. Nie wiem, sprawdzę, zobaczę, jaki jest UU. Już wszystko wiem. Tu, o, nie zdrapałem. Jest Joanna. Szóste. Czyli 6 tutaj mamy 20 zł, 4 tutaj mamy 10, czyli 30. UUU zgadza się. 3 dyszki wygrane. Czyli już mi się to zwróciła mi sama ta za 5 zł. A tu już mam wygrane, czyli dzisiaj będzie plusik. No to lecimy dalej. U. U. Czy coś tu dojdzie? Tu mamy 3 na razie, czyli zwrocik. Mam nadzieję, że coś tu doleci jeszcze. Tu jest Udo. Dobra. Mamy Xa. No Xa to mi bardzo tu nie. Nie mam Xa, no. Literka E. E. Nic nie dochodzi, czyli stoimy na dziesiątce na razie. Ale już tak i dobrze jest, bo nie ma strat dzisiaj. Także mały krzyżówek nie idzie dostać już. Jest literka A. O kurczę. To mnie teraz zaskoczyli. Ale M będzie wszędzie brakować. A. No M. Ale jest Teksas. Czyli czwarte słowo.
Czwarte słowo się pojawiło, czyli mamy dwie dyszki też już. No to już jest dobrze. To fajnie. Dzisiaj krzyżówki się spisały. Wszystkie trzy. X był? Był. Te M jakby wpadło, to by uhuhu się potworzyło tych słów trochę. No dobra. I ostatnia, co my tu mamy? N. Jest następne napar, czyli jest piąte. Czyli 5 mamy trzy dyszki. Fajnie. Tam trzy dyszki, tu trzy dyszki. Super. N. Jeszcze lotnia było. Taniec. I na tym się to zakończyło. N. Chiny. Udo. Ale już nic więcej nie dojdzie. No dobrze, trzy dyszki jest. Tu było ile? 200. Ujej, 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 ujej. E. Tak, zgadza się. E, E, czyli elegancja Francja. Dzisiaj mamy tak. Podsumowanie fajne. Dzisiaj mamy krzyżówka za 5 zł dała 30 zł. Tu było 6 słów, tu 4. 3 dyszki, UUU. Krzyżówka malutka dała 6 zł, 4 słowa. 6 złotóweczek, czyli mamy 36. I krzyżówka XXL dała 30 zł. 5 słów w pierwszej, czyli 30, 60, 66, 70. Na 30 wydane, 70 wygrane. Dzisiaj jesteśmy 40 do przodu, czyli odrobiliśmy zdrapik w poprzednim dniu byłem 40 do tyłu, dzisiaj 40 do przodu, jesteśmy na 0, można powiedzieć, ale super. Tak można drapać. Ok, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Za długo już to trwa. Pozdrawiam, do następnego, trzymajcie się, cześć.